I mamy tu Audika, samochód z takim dość fajnym wyposażeniem, no bo według mnie no to ta wersja wyposażenia jest naprawdę godna. Ale zanim obejrzymy go sobie tak, jak sobie stoi tu w tej chwili, to szybki flashback do momentu, kiedy ja go przywiozłem. E, przywiozłem już drugi raz, może nie zaraz po zakupie, tylko odebrałem od mechanika, bo ten samochód zrobił mi taki numer, że przez rok stał u mechanika, ale o tym dowiemy się za chwilę, także lecimy do momentu, kiedy ja go przywiozłem po tym właśnie rocznym postoju i później wracamy tu, w to właśnie miejsce. I mamy naszego Audika. Mam nadzieję, że uda mi się wszystko tak na jeden strzał nagrać, bo pogoda jest super, ale niestety wieje, a zepsuł mi się mikrofon, także tutaj trochę obawiam się o dźwięk, ale zanim mikrofon nowy dojdzie do mnie, no to podejrzewam, że albo samochodu już nie będzie, czyli będzie sprzedany, bo jest wystawiony na sprzedaż, albo druga opcja, pogoda się skiepści i będzie też nie fajnie, także trzeba niestety carpe diem chwytać chwilę i atakować ten samochód właśnie teraz. Słuchajcie, dziewięćdziesiąty siódmy rok produkcji, pierwsza rejestracja w roku dziewięćdziesiątym ósmym, tysiąc dziewięćset oczywiście dziewięćdziesiątym ósmym. E, samochód z napędem Quattro w takiej dość fajnej wersji wyposażenia, którą zaraz sobie obejrzymy. Później przejdziemy tam do bagażnika, tam są różne rzeczy, które tutaj niestety zawiodły w tym samochodzie, tak można powiedzieć. I ten bardzo fajny, moim zdaniem, środek. Chociaż ja nigdy nie byłem jakimś fanem Audi, obejrzmy go sobie, jak on wygląda tutaj. E, fanem Audi nie byłem. Ja w momencie nawet, e, żeby było śmiesznie, kiedy mogłem kupić taki samochód dla siebie do jakiegoś takiego dłuższego jeżdżenia, kiedy one były w jakichś takich rozsądnych pieniądzach, ale były na topie. E, lat temu, oj, nie pamiętam, ale z grubo ponad dziesięć na pewno. Zdecydowałem się wtedy na zakup konkurenta, czyli B M W E trzydzieści dziewięć. E, stwierdziłem, że Audi jest nudne, nie podoba mi się, w sensie Audi w tej wersji, czyli A sześć C pięć właśnie, że takie no, no nijakie, nie chcę mieć takiego samochodu i szukałem właśnie wtedy B M W. Natomiast w tej chwili, po latach stwierdzam, uwaga, i to jest takie dość ważne, bo no, człowiek zdanie jednak zmienia raz na jakiś czas. I w tej chwili uważam, że ten samochód rokuje naprawdę bardzo fajnie jako taki przyszły youngtimer. Jeżeli ktoś ma w ładnym stanie takie auto, w dobrym wyposażeniu, to taki właśnie samochód razem z Audi A osiem właśnie z tamtych lat, moim zdaniem rokuje i to tak rokuje dość konkretnie jako taki fajny klasyk, fajny samochód, taki, który ma potencjał i w przyszłości będzie na pewno tylko drożał. Raczej tanieć już nie będą te samochody, w ładnym stanie oczywiście. Także zmiana zdania i to taka zdania, zmiana zdania dość poważna. Co jest dość fajnego, jeżeli to jest takie coś, co mnie urzekło, tak, bo widzicie, już się gubię, co mnie urzekło, o ile można tutaj mówić o, o czymś takim samochodzie, który miał być na sprzedaż. Kiedy ja zobaczyłem ten właśnie egzemplarz, kiedy podesłano mi ofertę kupna tego auta, czyli sprzedaży, a ja mogłem go odkupić, Na pewno linia, no linia nadwozia jest fajna. Ja go od razu zobaczyłem na takich felgach, natomiast on wtedy miał inne koła na sobie. To jest taka moja inwencja, czyli te felgi mam nadzieję, że pasują. Fakt, że można byłoby go trochę zglebić i wtedy wyglądałoby to jeszcze lepiej, no bo teraz te szczeliny tutaj między błotnikiem a kołami, no to są takie dość spore. Natomiast to jest Quattro, czyli też tutaj trochę straciłby z tego swojego pazura, z tego, z czego znane jest Quattro, z tych takich właściwości jezdnych, no bo tutaj o terenowych, no to ciężko cokolwiek mówić, o tej takiej praktyczności. W każdym razie koła osiemnastki, opony to są akurat wielosezony. Tutaj jak widać to jest dwieście dwadzieścia pięć szerokość, czterdzieści wysokość, czyli one tak dość dobrze czują asfalt. Całe szczęście tutaj akurat zawieszenie jest całe zrobione, także nic nie stuka. No i mam nadzieję, że jakoś tutaj fajnie to się prezentuje. Opony z dwa tysiące dziewiętnastego roku, no bo to kupowane było jeszcze rok temu, kiedy ten samochód, ja go kupiłem w czerwcu, no to te opony to jest jakiś sierpień pewnie, a we wrześniu trafił właśnie do mechanika i teraz go dopiero odebrałem. W międzyczasie udało się jeszcze wymienić tarcze hamulcowe, bo one są jak widać też nówki i klocki z przodu. Ciekawostka, udało się kupić, bo to boszowskie, o ile dobrze pamiętam, były, bo była bardzo fajna oferta, także stwierdziłem, dlaczego nie. Jednak jest to kawał samochodu i tutaj też no, nie chciałbym tutaj wrzucać jakichś tańszych tarcz, tańszych klocków, jak powiedzmy do jakiegoś Seicento, tak? Bo o ile Seicento wyhamować to jest prosta sprawa, no to tutaj jednak trzeba trochę bardziej myśleć, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Ten pakiet chrom, jak dla mnie bomba. Niektórym się nie podoba, teraz wiadomo, są modne te dechromingi i to się wszystko usuwa, ale jak dla mnie w tym samochodzie to jest taka kwintesencja lat dziewięćdziesiątych i to tylko dodaje mu uroku. Tak samo jak uroku dodaje, dodaje mu szyberdach, ale to jest taki urok łamany przez praktyczność, bo szyberdach to jest jedna z takich rzeczy, które ja najbardziej lubię w samochodach. I właśnie jazda, jeżeli tylko pogoda na to pozwala, z takim uchylonym szyberdachem, bo tutaj wiadomo, można go uchylić lub też otworzyć w całości, to jest bomba. To jest coś, co naprawdę bardzo lubię. Dodatkowo, a nie, tu w tą stronę nie będzie widać, ale jest to panoramiczny szyberdach, czyli można sobie też popatrzeć wieczorem na gwiazdy, jeżeli ktoś ma jakąś taką duszę romantyka. E, można i tak. E, z zewnętrznych rzeczy, które jeszcze tutaj jakoś rzucają się w oczy tak na pozytyw, G P S. Ten samochód wyposażony jest w nawigację, natomiast w tej chwili raz, że nie ma mapy do niej, a dwa, podejrzewam, że jego praktyczność jest w tej chwili na poziomie e, papierowej mapy, chociaż papierowe mapy pewnie też są aktualniejsze niż e, to, do czego doprowadziłaby nas nawigacja, która aktualizowana była pewnie tam do dwa tysiące trzeciego czy czwartego roku, po latach.
Ehm, dobra, ale jak już jesteśmy z tyłu, to oprócz tego fajnego napisu Quattro, wzrok pewnie przykuwa ten podwójny wydech. Wydech jest fabryczny, natomiast ten zderzak, jak tu dobrze pewnie widzicie, on już taki fabryczny nie jest, bo tutaj są wycięte otwory. Cały wydech wygląda o tak, czyli dwie takie konkretne duże puchy. Nie jest to jakaś taka atrapa. No i całkiem fajnie to wygląda tutaj, jeżeli chodzi o to auto. Ja podejrzewam, że ten zderzak wymieniony był ze względu na jakieś uderzenie, bo ten błotnik, e, tu zresztą nawet widać u góry, ten błotnik był naprawiany z tyłu i potem pewnie wymieniony został raz, że ten zderzak, a dwa, że cała warstwa, cała powłoka lakiernicza została odnowiona, czyli on drugi raz był polakierowany i dlatego też to się nie rzuca jakoś w oczy. No ale fakt jest taki, że coś takiego miało miejsce. Tu przechodząc jeszcze do przodu, e, z tych rzeczy takich oczywiście in plus. Spryskiwacze reflektorów niestety bez zaślepek, bo ten zderzak też był w innym kolorze, jak go kupowałem, on był zielony. Tutaj niestety nie udało się, no zabrakło serducha na dopasowanie tutaj tego, bo miałem to robić po odbiorze od mechanika, no ale wyszło jak wyszło, także tak już zostanie. Spryskiwacze są, zaślepek nie było, miałem dokupić, ale to samo co z tym, ta sama motywacja, bardziej jej brak. Reflektory jak widać, ksenon z soczewką, z tym, że one zostały wymienione. Jeden i drugi jest wymieniony w dwa tysiące czternastym roku. Na to mam nawet jakiś taki dokument. E, tutaj dziadek, e, z tego co widziałem, poprzedniej właścicielki tego samochodu, bo on był w jednej rodzinie od dwa tysiące piątego chyba, przez naprawdę kilka ładnych lat. E, I on był chyba właścicielem warsztatu, z tego co ja wywnioskowałem, i po prostu w ramach jakiegoś prezentu tutaj sporo rzeczy zostało porobionych i udokumentowanych, w tym też właśnie wymienione zostały te reflektory w ramach prezentu dla wnuczki. Także widzieliśmy już, jak on wygląda z zewnątrz, lecimy do środka. A oglądanie środka zaczniemy tu od tyłu. Wiem, że bardziej z tyłu jest bagażnik, ale do tego przejdziemy prawie że na samym końcu. E, I co? Od samego wejścia listwy a la drewno. I uwaga, w tym samochodzie w ogóle mi to nie przeszkadza. Tutaj zrobię jeszcze taki rzut na przód. Przód też jest takim niby drewnie. I do tego auta to pasuje. I takie jest moje zdanie, wasze może być inne. Mi to się podoba i nadaje takiego fajnego klimatu. Klimatu lat, lat, klimatu lat, klimatu samochodów z lat dziewięćdziesiątych, który mi akurat bardzo pasuje. Może przez wzgląd na to, że ja się wtedy wychowałem, także coś w tym jest i to były takie auta marzeń, nie? Z fajnych bajerów jeszcze, no bo to akurat wersja dla palących, ale to nie wiem, czy to jest jakiś bajer. Tutaj oczywiście mamy schowek, e, klamki. Klamki są podświetlane, czego teraz pewnie nie widać, ale tu jest taki pasek, który normalnie świeci się w takim kolorze jak no, wszystkie, wszystko na zegarach. I też bardzo fajnie to wygląda wieczorową porą, jak sobie jedziemy i te klamki właśnie są tak fajnie podświetlane.
Tapicerka. Tapicerka sygnowana jest przez Recaro. Tutaj co prawda na samym początku, jak przywiozłem ten samochód, no to od znajomych, którzy są takimi bardziej fascynatami Audi, takimi fanboyami, no to a, niby masz Recaro, ale nie w skórze, ale coś tam, coś tam. No i moim zdaniem e, jest to właśnie plus tego samochodu, nie żaden minus, bo raz, że ta skóra, no to już wiadomo, po latach wygląda jak wygląda, można niby ją odnowić, odmalować i tak dalej, ale raz, czy jest sens, a dwa, tutaj jest dużo lepsze trzymanie boczne, co zresztą zobaczymy na tych przednich fotelach, jak one są wyprofilowane, jak one wyglądają. I w samochodzie, w którym możemy się trochę pobawić, no bo tutaj tej mocy trochę niby jest, dodatkowo ten napęd quattro, no to lepiej mieć to trzymanie boczne lepsze niż gorsze, także jak dla mnie to jest plus. E, mamy tutaj też taką wielozadaniową lampkę, która jest taka całkiem spoko, no bo można naprawdę sobie tutaj e, skonfigurować to oświetlenie jak chcemy, czyli nie jest to taka ta podstawowa wersja. Podsufitka wisi. Dlaczego wisi podsufitka, zapytacie? To już Wam odpowiadam. Samochód przez ten właśnie postój u mechanika, tak samo jak tam na lusterku jest jakieś uszkodzenie. A tutaj podejrzewam, że słońce operowało tak ostro, jak samochód stał na zewnątrz, przed warsztatem właśnie. No i klej w tym momencie puścił, w tym miejscu właśnie. Także ja tego też już nie robiłem, bo brak serducha. Co tu mamy? Tunel na narty. Jak wygląda tunel na narty, pewnie wszyscy wiemy. Podłokietnik w każdym moim samochodzie, w którym jest podłokietnik, opuszczony. Tutaj jest też fabryczna apteczka, taka całkiem fajnie wyposażona, bo sobie sprawdzałem. E, miejsca bardzo dużo, bo jak sobie tak usiądę, miejsca na nogi tyle, ile powinno być. No i tak wygodnie się tu siedzi. E, to trzeba oddać, że jeżeli chodzi o cztery osoby, no to można tutaj spokojnie sobie podróżować. E, z fajnych rzeczy, tam są kartki, bo samochód już był obrędowany, sprzedam, jak mówię, od jakiegoś czasu. E, cup holdery. Niby rzecz zwykła, ale trochę niezwykła, bo one są sprawne. I to jest ciekawe, bo w niejednym Audi miałem już kilka takich sztuk, no to cup holdery powiedzmy były, ale one były tylko w teorii, bo albo nie działały, czyli otwieraliśmy je, a tu wszystko było połamane, te właśnie elementy, gdzieś tam od nóg, nie wiem, od dzieci czy jakkolwiek, a tutaj wszystko jest tak jak powinno być, czyli one są w pełni sprawne. Albo po prostu były całkowicie wrywane i mieliśmy tutaj tylko dziurę po cup holderach. A tutaj to jest wszystko tak jak powinno być. Także tak wygląda tył samochodu. Lecimy do przodu. A zwiedzanie przodu zaczniemy sobie od strony pasażera, bo tam podejrzewam z drugiej strony zaraz będzie samochód przejeżdżał, także żeby tutaj nie blokować ruchu, lecimy z tej strony. I oczywiście drzwi. No drzwi wyglądają tak samo jak z tyłu, czyli też mamy wykończenie w drewnie. E, mamy tutaj dwa schowki dla odmiany. Pach i pach, czyli to całkiem fajna rzecz. I mamy tutaj jedną, jeden z elementów, który był wymieniany w tym samochodzie. I to tak bardziej profilaktycznie, to jest konkretnie wtrysk sterujący, który tutaj był. Dlaczego był wymieniany, no to nie wiem, ale to już tak bardziej niby jako profilaktyka, bo coś tam, coś tam, także on był wymieniony. Miejmy nadzieję, że no nie utopiłem pieniędzy i że coś to tutaj dało.
Ciach, ciach. E, głośnik, bo tutaj pierwszy głośnik, który widzimy, bo tam z tyłu nie pokazywałem sygnowania, ale tutaj nagłośnienie sygnowane jest przez BOSE. I gra to całkiem elegancko. Z tyłu mamy też subwoofer, ale go pokażę już tam w bagażniku. I tak właśnie wygląda samochód od strony pasażera. E, fotel pasażera jako ciekawostka jest tak samo regulowany jak fotel kierowcy. Czyli mamy tutaj pełną elektrykę, jeżeli chodzi o ustawienie tego fotela. Wszystko sobie fajnie lata. I tak samo ma pompowany ten właśnie odcinek lędźwiowy, co jest całkiem fajną sprawą, jeżeli jeździmy powiedzmy gdzieś w trasy i możemy sobie zmienić twardość właśnie tego odcinka i to też pomaga trochę walczyć ze zmęczeniem. E, tutaj to na podudzia jest wysuwane, powiedziałbym tak znowu B M W-owsko i znowu dostałbym ochrzan od fanatyków Audi i miłośników. E, powiedziałbym, że Sportzice, no ale tutaj to się nazywa zupełnie inaczej. Całe szczęście tu mamy fotele Recaro i z nazewnictwem nie ma problemu. U góry szyberdach, to o czym mówiłem, czyli fajny widok, tym razem jeszcze nie na gwiazdy, ale na korony drzew. Quattro, tak jest, jest to Quattro. I tutaj w schowku, który notabene też jest w pełni sprawny, co też nie jest takie do końca oczywiste, jeżeli chodzi o te samochody, bo te schowki też lubiły gdzieś tam sobie poodpadać i żyć własnym życiem. Ale tu mamy taką dość obszerną dokumentację, całej Wam nie będę niestety pokazywał, bo tutaj też są jakieś takie dane osobowe, wrażliwe. Już tutaj nawet na pierwszej stronie jest napis, na pierwszej stronie instrukcji, bo jest to instrukcja obsługi tego samochodu w języku polskim. I to jest też, jak mówiłem, prezent e, dla tej poprzedniej właścicielki od dziadka, tak mi się wydaje, że sprawił wnusi taką właśnie instrukcję. Czyli taki bardzo fajny, przyjemny smaczek do tego auta. Zwłaszcza, że wszystko mamy po polsku, a stron trochę tu jest. Ile tu mamy? czterysta stron prawie. Czyli czterysta stron wiedzy o takim samochodzie. A dodatkowo, o właśnie tej pierwszej strony nie mogę otwierać. Książka serwisowa, e, wszystkie instrukcje tutaj właśnie od radia, od nawigacji, jakieś takie dodatkowe zapiski, czyli samochód też trafił się z taką całkiem przyjemną dokumentacją. Czyli taki miły smaczek. Dobra, to lecę na tamtą stronę. A tu pierwsze, co rzuca nam się w oczy, to panel. Panel od sterowania elektrycznymi szybami w liczbie czterech sztuk. Ten właściwy panel leży sobie w bagażniku, także podejrzewam, że uległ jakiemuś uszkodzeniu. Coś tam nie działało, dlatego został wymieniony. I tu widać, że on jest od tej najbrzydszej wersji kolorystycznej, jeżeli chodzi o wnętrze, od tej takiej zielono-niebiesko-cholipawijakiej. No i to tak trochę dziwnie wygląda, no ale przynajmniej działa. I tu też dwa schowki, ameliniowa listwa, która nas tutaj wita fajnym napisem Audi, mówiąc do czego właśnie wsiadamy, gdyby ktoś nie wiedział. I to, co mówiłem, czyli ten fotel kierowcy Z plamką, która niestety nie zeszła. Raz, że jest w całkiem fajnym stanie, jeżeli chodzi właśnie o tą kubełkowatość tego wnętrza. A dwa, właśnie za sprawą tego, że jest to materiałowa tapicerka, fajnie bardzo trzyma na zakrętach. Przełącznik, przełącznik trochę tutaj lata, co jest takim chyba jedynym minusem, jeżeli chodzi o wnętrze tego samochodu, takim, który mi przeszkadza, bo no nie wiem, co tu się stało, ale nie, nie jest to nic takiego fajnego. E, tutaj oczywiście sterowanie nawigacją, jeżeli chodzi o sterowanie komputerem pokładowym, sterowanie nawigacją jest w innym miejscu. E, jeżeli chodzi o te tutaj sekcje przycisków. Kierownica skórzana. Fajny zestaw zegarów, bo to mi się zawsze podobało w tych samochodach i to muszę przyznać całkowicie szczerze. Rezerwa, tak, wiem. E, mamy tutaj zegary, które posiadają oprócz tego, że standardowo jest temperatura płynu chłodzącego, to jest też temperatura oleju. Bo tutaj zwłaszcza część takich e, mniej doświadczonych albo mniej świadomych użytkowników samochodów e, patrzy sobie na temperaturę płynu, temperatura płynu w pionie, ogień, ogień na tłoki. A okazuje się, że temperatura oleju jest jeszcze daleko, daleko w polu i wtedy niestety silniki nie mają lekko i gdzieś tam jakiemuś uszkodzeniu ulegają. Tutaj też widać przebieg, czyli dwieście dziewięćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów przebiegu. On ma chyba do stu dziesięciu tysięcy książkę serwisową, tak mi się wydaje. Czyli ten przebieg jest taki całkiem nawet realny. Szyberdach już widzieliśmy. Tutaj podświetlane te słoneczka. Też fajna rzecz, ale mówiłem już, że w tym samochodzie jest, yy, nawig-, jest nawigacja, jest nagłośnienie BOSE, tak? Ale oprócz tego nagłośnienia BOSE mamy tutaj coś takiego, czyli Radio Audi Concert. Ja wsiadając do tego samochodu po raz pierwszy, odpalając, skupiając się bardziej na tych głośnikach właśnie, na tym wszystkim, bo miałem już samochody, gdzie BOSE był w Audi w sensie, tak? No i to tak grało fajnie, ale tak może nie do końca. Tak jak oczekiwałbym, że będzie grać. A tutaj właśnie w połączeniu z tym Audi Concert jest zauważalna różnica. Także tutaj taki duży plus. Też jest zmieniarka, jeżeli chodzi o płyty, ale to już tam w bagażniku sobie za chwilę zobaczymy. E, co tutaj mamy jeszcze? Podgrzewanie foteli sześciostopniowe, czyli każdy znajdzie coś dla siebie. Nie ma czegoś takiego, że jest albo delikatne podgrzewanie, albo już się gotujemy, czyli tutaj chwała im za to. Coś takiego fajniejszego. E, Klimatronik dwustrefowy. I zwróćmy uwagę na przyciski, bo one nie są powycierane. Nie są powycierane niestety w przeciwieństwie do gałki zmiany biegów, która tutaj została owinięta. E, chciałem ją też kupić, ale zapomniałem. Przypomniałem sobie właśnie teraz. No ale tego już nie będę wymieniał. Skrzynia biegów sześć szóstka, sześciobiegowa, manualna. E, tutaj popielniczka, czyli nic takiego nadzwyczajnie ciekawego. Ale z ciekawszych rzeczy właśnie tutaj, bo przekręcając kluczyk w stacyjce pokazuje nam się ten komputer.
I rezerwa. Ale gdyby w tej chwili obok tutaj właśnie tego przełącznika sterowania elektrycznymi lusterkami, gdyby użyć tych przycisków i gdyby płyta od nawigacji była włożona tam, gdzie powinna być włożona, no to właśnie tutaj powinny nam się pokazywać te magiczne strzałki, skręć w lewo, skręć w prawo, czy tam jedź prosto. Czyli to jest taki bajer w tym aucie. Bajerem też mogłoby być to, co znajduje się tutaj w podłokietniku, a raczej czego nie ma, bo jest tutaj przycisk od telefonu, jest tutaj też takie miejsce do podłączenia słuchawki. I ja do końca nie udało mi się po prostu rozwikłać winu tego auta, czy tutaj faktycznie powinien być telefon i go nie ma, czy po prostu ten podłokietnik został jakoś przełożony. I to byłby taki chyba jedyny brak tutaj z wyposażenia względem oryginału. Tak mi się wydaje w każdym razie. Czy o czymś zapomniałem tutaj, jeżeli chodzi o środek? Klasyczny, fajna, klasyczna decha i to jest to, co było na samym początku, czyli samochód, który faktycznie rokuje na jakiegoś takiego youngtimera za sprawą właśnie tego, że nie jest jakiś przekombinowany. On jest taki prosty, klasyczny, tak jak wszystko powinno wyglądać. I bagażnik. A w bagażniku statyw, <laughs> płyta C D i kurtka skórzana, bo jak wiadomo, jak Audi, no to i kurtka skórzana. Tak naprawdę no to ja nim ostatnio jeździłem, byłem też na weselu i ta kurtka po prostu sobie tutaj została. Z tej strony mamy subwoofer od tego właśnie nagłośnienia BOSE. Bagażnik, jakby nie patrzeć, całkiem spory, dwa trupy wejdą. Tak mi się wydaje. Z lewej strony mamy zmieniarkę na sześć płyt, właśnie czytnik od nawigacji, czyli to też tutaj jest. I tutaj są rzeczy takie mało fajne. Czemu tego nie mogę zamknąć? O. Rzeczy takie mało fajne, czyli te, które skrzywdziły ten samochód trochę. Panel, ale to jest mniej ważne. Ten skubaniec. Bo ja generalnie ten samochód, jak go kupowałem, to byłem święcie przekonany, że to jest sto osiemdziesiąt koni. Bo on w dowodzie ma sto trzydzieści dwa K W chyba. No generalnie wychodzi na to, że powinien mieć sto osiemdziesiąt osiem koni. Natomiast patrząc na oznaczenie silnika, nie wiem, czy, czy on jakiś już był tuningowany z fabryki, dlatego ma tyle, taką właśnie moc, a nie inną. Ciężko mi powiedzieć, może ktoś bardziej tutaj jest into ten temat Audi i mi to wyjaśni, dlaczego on ma właśnie w dokumentach sto osiemdziesiąt osiem koni, a wedle oznaczenia silnika, które tutaj też jest na tej, tu powinien być, tam jest, no to według tego ma tych koni sto pięćdziesiąt i w sensie ten silnik, no nie wiem, magia. W każdym razie ktoś to sobie zamontował, jest to chipbox.
Kupiony pewnie na jakimś portalu aukcyjnym. I on uszkodził prawdopodobnie coś w jakimś sterowniku. I z tego właśnie tytułu turbina nie zawsze wstaje tak, jak powinna. Czasami ten samochód jedzie jak dziki, jedzie jak zły, a kiedy indziej po prostu trochę przymula, czyli dajmy na to, jedziemy sobie na ym, jedynce, wrzucamy na dwójkę, samochód dochodzi do trzech tysięcy obrotów i jakby się tak trochę zawieszał. Dajemy na trójkę, wracamy na dwójkę i jest wszystko ok, jedzie normalnie. Magia. Dla mnie w każdym razie to jest magia. Także to zostało wywalone, to nie jest kompletnie potrzebne. Tutaj dodatkowo też zostały, wiadomo, jakiś tam ten zaworek N siedemdziesiąt pięć, takie standardowe rzeczy jeszcze przed odkryciem właśnie tego ustrojstwa, które zostały tutaj wymieniane, żeby jakoś ten samochód naprawić. Ja też do niego, bo tego tutaj nie widać, kupiłem przepływomierz. Przepływomierz kupiłem jakiś zamiennik, ale dałem za niego prawie pięć stów, nie, ponad pięć stów. Natomiast okazało się po czasie, że tam wtyczka nie pasuje, ale to akurat dostałem taki sygnał już po miesiącu, także nie mogłem nawet tego zwrócić i zostałem sobie z taką przepływką. Chociaż nie wiem, no moje przypuszczenie jest też takie, że może być właśnie winowajcą tego wszystkiego ta przepływka, która może nie być od tego samochodu. Tylko jak mówię, no ja tak średnio się na tych Audi znam, także też się nie podejmowałem tutaj dalszych kroków. No i tak właśnie ten samochód wygląda, no. Także miło było sobie poobcować z takim autem i miejmy nadzieję, że w momencie, kiedy wy to oglądacie, ten samochód jest już sprzedany. A ja sobie kupuję coś innego, równie ciekawego, żeby mieć jakieś takie kolejne życiowe doświadczenie. Także dzięki za oglądanie, do następnego, hej!